Czas na lekcję obrony przed ciemnymi mocami z profesorem Lockhartem. Uwielbiam jego książki. Jest świetnym pisarzem. Obrona przeciw ciemnym mocom jest na trzecim piętrze. Chodź za nami.
Flipendo. Alohomora.
Przepraszam.
Harry! Obrona przed ciemnymi mocami jest na górze.
Harry, szybciej! Zobaczymy Gilderoya Lockharta we własnej osobie.
Cześć, Harry!
O, cześć, Nick.
Po tylu latach wciąż spotykam w Hogwarcie nowe sekrety. Tu jest specjalny obszar, do którego można wejść tylko po zebraniu wszystkich czterdziestu srebrnych kart czarodziejów. Po zebraniu dziesięciu srebrnych kart czarodziejów dostaniesz klucz, który otworzy jeden z czterech zamków. Zobacz, czy uda ci się znaleźć wszystkie czterdzieści srebrnych kart ukrytych w Hogwarcie i jego okolicach.
Flipendo.
Pamiętasz, gdzie się odbywa, prawda?
Lepiej się stąd zabierać. Filch może gdzieś tu być.
No proszę, słyszę huk i kogo widzę? Pan Harry Potter i potłuczona antyczna, jedyna w swoim rodzaju waza.
Argusa Filcha, woźnego, nienawidzili wszyscy uczniowie Hogwartu. Niektórzy wierzyli, że jego kotka, pani Norris, szpieguje uczniów.
Sama spadła, naprawdę.
Chodź, chodź do mnie, rozerwę cię!
Co to było?
Co? O czym ty mówisz?
Słyszałem głos.
Słyszenie głosów nic ci nie pomoże. Zapiszę wszystko. A teraz idź już. Muszę tu posprzątać.
Musiałem się przysłyszeć. Flipendo. Alohomora. Alohomora.
Witajcie na lekcji obrony przed ciemnymi mocami. Jestem sławny, więc prezentacja nie jest chyba potrzebna. Ale i tak się wam przedstawię. Jestem Gilderoy Lockhart, kawaler Orderu Merlina trzeciej klasy, honorowy członek Ligi Obrony przed Czarną Magią i pięciokrotny zdobywca nagrody tygodnika Czarownica za najbardziej czarujący uśmiech. Widzę, że wszyscy mają komplet moich książek. Znakomicie! Dzisiaj nauczymy się zaklęcia Rictusempra, służącego do pojedynków. Rictusempra bardzo się przydaje do unieszkodliwiania różnych denerwujących stworzeń, jak na przykład chochliki kornwalijskie. Kto chce być pierwszy? Czy Harry Potter mógłby tu podejść?
Szczęściarz.
Harry, oczyść całkowicie umysł. Nie myśl nawet o mnie. Skup się na symbolu przed tobą. Widzisz różdżkę? Zaraz zacznie się poruszać wokół symbolu. Gdy różdżka przesuwa się nad którąś ze strzałek, wciśnij odpowiadający jej klawisz. To ćwiczenie ma trzy części. W każdej musisz wcisnąć wszystkie strzałki we właściwym porządku, by przejść dalej. Próbujemy? Początek pierwszej rundy! Znakomicie, Harry! Przechodzisz do następnej rundy. Pięć punktów dla Gryffindoru! Początek drugiej rundy!
Znakomicie, Harry! Przechodzisz do następnej rundy. Dziesięć punktów dla Gryffindoru! Początek trzeciej rundy! Świetnie, Harry! Czyż to nie wspaniałe, że masz takich nauczycieli? Błyskawicznie zrobiłeś potrzebne ćwiczenia. Piętnaście punktów dla Gryffindoru! Opanowałeś zaklęcie Rictusempra. Nie poszło ci tak dobrze jak mnie za pierwszym razem, ale mnie nikt nie dorówna. A teraz czas przetestować twoją biegłość w zaklęciu Rictusempra na moim własnym wyzwaniu Rictusempra. Powodzenia, Harry!